KÖSTER MS Flexfolie jest jednoskładnikowym, wspaniałym uszczelniaczem na bazie nowoczesnej technologii MS polimerów. Ta innowacyjna, hybrydowa technologia polimerowa, znana też jako modyfikowany silikon, zapewnia doskonałą trwałość i dłuższą żywotność uszczelnień niż inne, płynne tworzywa sztuczne. Materiał jednoskładnikowy, gotowy do użycia. Wysoka elastyczność ponad 500%. Produkt ekologiczny, ponieważ nie zawiera żadnych szkodliwych składników. Jego transport na cały świat jest bezproblemowy, bez dodatkowych kosztów czy innych ograniczeń dostępu do rynków zbytu. Nie zawiera rozpuszczalników ani izocyjanatów, co czyni bezpiecznym jego stosowanie, gdyż nie wydzielają się żadne trujące opary. Podczas wiązania nie wykazuje żadnych skurczów, ponieważ jest bezrozpuszczalnikowy, więc nie dochodzi do ulatniania się lotnych składników powodującego skurcz i powstawanie rys, co jest częstym problemem przy powłokach poliuretanowych zawierających rozpuszczalniki. Jako produkt bezrozpuszczalnikowy może być nakładany w grubościach warstw znacznie większych niż produkty zawierające rozpuszczalniki. W powłokach nie powstają pęcherze, ponieważ produkt nie zawiera izocyjanatów i nie zachodzi reakcja z wilgocią resztkową zawartą w podłożach. W produktach zawierających izocyjanaty dochodzi też do reakcji z wilgocią z wydzielaniem dwutlenku węgla, co także powoduje powstawanie pęcherzy utrudniających właściwą przyczepność do podłoży. Wspaniała odporność na promieniowanie UV. Powłoki na bazie MS polimerów w porównaniu do powłok poliuretanowych czy akrylowych wykazują wyższą odporność na promieniowanie UV, co znacznie wydłuża żywotność powłok, przyczepność do rozmaitych podłoży. Dzięki technologii MS polimerów ten materiał można nakładać na wiele różnych podłoży i w porównaniu do innych technologii daje wiele większe spektrum możliwości zastosowań. KÖSTER MS Flexfolie jest przydatna do zastosowań na wielu różnych podłożach, np. na murach, betonie, jastrychach, wielu tworzywach sztucznych, a nawet na powierzchniach większości metali. Ze względu na wysoką odporność na promieniowanie UV może być stosowana nie tylko wewnątrz, ale także na zewnątrz pomieszczeń.
Podłoża mineralne należy zagruntować dwuskładnikową, bezrozpuszczalnikową żywicą epoksydową KÖSTER CT 121. Żywicę KÖSTER CT 121 należy wymieszać i nałożyć na przygotowane podłoże przy zużyciu około 400 gramów na metr kwadratowy. Świeżą warstwę gruntującą należy zaraz obsypać prażonym piaskiem kwarcowym, ziarno 0,4 do 0,8 mm, aby zwiększyć szorstkość i poprawić warunki przyczepności dla warstwy uszczelniającej. Po około 16 godzinach schnięcia luźny, niezwiązany piasek należy usunąć. KÖSTER MS Flexfolie jest jednoskładnikowym, bezrozpuszczalnikowym, wysokoelastycznym, mostkującym rysy materiałem uszczelniającym na bazie technologii MS polimerów, który jest natychmiast gotowy do użycia. Przed użyciem nie jest wymagane wcześniejsze wymieszanie materiału. Dla skutecznego zastosowania zalecamy zaczynać od miejsc krytycznych. Należą tutaj narożniki, dylatacje i szczeliny, czy bardziej skomplikowane detale w obrębie uszczelnianych powierzchni. W narożnikach wewnętrznych najpierw należy przygotować odpowiednio docięty 20-centymetrowy element z flizeliny KÖSTER Superfleece. Należy go zagiąć w połowie i przeciąć w zagięciu od dłuższego boku aż do środka. Teraz należy nałożyć obitą warstwę KÖSTER MS Flexfolie, około 10 cm na ścianę i 10 cm na posadzkę. Przygotowany uprzednio narożnik z flizeliny KÖSTER MS Flexfolie należy teraz ułożyć w świeżej warstwie uszczelnienia i po tym zaraz nałożyć drugą warstwę powłoki. Narożniki zewnętrzne podobnie wzmacnia się odpowiednio dociętymi wkładkami z KÖSTER Superfleece. W tym przypadku potrzebne będą dwa elementy. Pasek długości około 20 cm i kwadrat około 10 na 10 cm. Należy złożyć pasek tkaniny na pół i przeciąć również wzdłuż zakładki od dłuższego boku do środka paska. Kwadratowy element złożyć w trójkąt i przeciąć go od jednego rogu także do środka. Teraz należy nałożyć pierwszą obfitą warstwę KÖSTER MS Flexfolie, około 10 cm na ścianę i 10 cm na posadzkę. Ta warstwa jest podobna jak w przypadku narożników wewnętrznych i tworzy solidną bazę dla uszczelnienia. Przygotowaną uprzednio spodnią część narożnika z flizeliny KÖSTER Superfleece należy teraz ułożyć w świeżej warstwie uszczelnienia i dokładnie zakryć nim powierzchnię narożnika. Następnie dokładnie ułożyć wierzchnią kształtkę kwadratową i zaraz po tym nałożyć drugą, obfitą warstwę powłoki KÖSTER MS Flexfolie.
Przy szczelinach poziomych należy rozpocząć od obficie nałożonej pierwszej warstwy KÖSTER MS Flexfolie 10 cm na ścianę i 10 cm na posadzkę. Wzdłuż narożnika należy następnie ułożyć 10 cm pas tkaniny KÖSTER Super Fleece i dokładnie zatopić w pierwszej warstwie uszczelnienia. W razie potrzeby można też ułożyć kształtki do narożników wewnętrznych lub zewnętrznych. Ta bardzo elastyczna i wytrzymała flizelina następnie wymaga dokładnego pokrycia drugą warstwą uszczelnienia KÖSTER MS Flexfolie. Tak należy wykonywać uszczelnienia z wzmocnionymi narożnikami wewnętrznymi i zewnętrznymi. Podobnie postępuje się w przypadku narożników pionowych, aby uzyskać pewność, że takie krytyczne miejsce otrzymało zabezpieczenie właściwe i wysokiej jakości. Podobnie postępuje się w przypadku narożników pionowych, aby uzyskać pewność, że takie krytyczne miejsce otrzymało zabezpieczenie właściwe i wysokiej jakości. Najpierw z flizeliny KÖSTER Super Fleece należy odciąć pasek o długości większej około 5 cm od obwodu wpustu. Na pasku zaznaczyć punkty co około 2 cm i naciąć go od tych punktów do połowy szerokości paska. Teraz trzeba przygotować drugi kawałek flizeliny, wyrysować na nim okrąg o średnicy wpustu i po promieniu wykonać nacięcia od środka okręgu ku jego obwodowi. Powstanie wtedy w nim okrągły otwór o średnicy równej średnicy wpustu. Jest to czynność wykonywana ręcznie, ale trzeba ją wykonać tak, aby KÖSTER Super Fleece mógł się dopasować do rozmiarów wpustu. KÖSTER MS Flexfolie nałożyć na powierzchnię wokół wpustu oraz na jego wewnętrzną część. Pierwszą kształtkę ułożyć w mokrym uszczelnieniu, formując go w kołnierz, nie naciągając flizeliny. Nałożyć drugą warstwę uszczelnienia, dokładnie pokrywając pierwszą kształtkę. Aby dokończyć uszczelnienie wpustu, należy nałożyć następną warstwę KÖSTER MS Flexfolie. W mokrym materiale zatopić drugą wyciętą kształtkę. Na cały obszar wokół wpustu nałożyć końcową warstwą KÖSTER MS Flexfolie, aby uzyskać pełne pokrycie oraz skuteczne i trwałe uszczelnienie. KÖSTER MS Flexfolie jest gotową do użycia masą uszczelniającą na bazie MS polimerów, dającą możliwości wykonywania uszczelnień o najwyższej skuteczności. Zasadniczo masa KÖSTER MS Flexfolie jest nakładana w dwóch warstwach. Stosowanie układów wielowarstwowych jest podstawą dla zbudowania skutecznej i niezawodnej bariery uszczelniającej gwarantującej optymalną ochronę. Masę można nakładać wszystkimi rodzajami pędzli i wałkami o krótkim włosiu. Łączne zużycie jednostkowe wynosi pomiędzy 1,5 a 2,5 kg na metr kwadratowy. Na każdy milimetr grubości warstwy potrzeba zużyć około 1,5 kg masy na metr kwadratowy.
Przy większych powierzchniach zagrożonych powstawaniem rys lub poddawanych ekstremalnym przemieszczeniom KÖSTER MS Flexfolie może być zastosowana jako zabezpieczenie powierzchniowe. Pierwszą warstwę nakłada się, aby zwiększyć wytrzymałość systemu na rozciąganie. Przed nałożeniem drugiej warstwy istotne jest uwzględnienie przynajmniej 8, a maksymalnie 24 godzin na wyschnięcie pierwszej warstwy. Drugą warstwę można nakładać pędzlem lub wałkiem. Dzięki masie KÖSTER MS Flexfolie naprawa nieszczelnych dachów blaszanych jest bardzo łatwa. Powierzchnię blachy należy najpierw uszorstnić, oczyścić i zagruntować preparatem KÖSTER PU Primer 120. Preparat gruntujący nakłada się niestrzępiącą się ściereczką, równomierną, cienką warstwą, zużywając pomiędzy 30 a 50 gramów na metr kwadratowy. Po upływie 30 minut na przeschnięcie można nakładać KÖSTER MS Flexfolie. Nałożyć pierwszą warstwę KÖSTER MS Flexfolie wałkiem lub pędzlem i w świeżej masie zatopić włókninę KÖSTER Superfleece, aby wzmocnić miejsca zakładów arkuszy blachy. Drugą warstwę nakłada się, aby zagwarantować dobre pokrycie powierzchni. Nieszczelne miejsca zamocowań przygotowuje się w analogiczny sposób i uszczelnia przez nałożenie pędzlem KÖSTER MS Flexfolie również w dwóch warstwach. KÖSTER MS Flexfolie wyróżnia się wspaniałą przyczepnością do wielu rozmaitych materiałów, więc też wszelkie naprawy wykonywane na różnych podłożach są możliwe i bardzo łatwe. Przy uszczelnianiu rejonów styków wokół ościeżnic okiennych czy drzwiowych należy uważać, aby podłoża zostały wcześniej oczyszczone i były wolne od wszelkich substancji mogących utrudniać przyczepność. Podłoża niechłonące powinny zostać uszorstnione, oczyszczone i zagruntowane preparatem KÖSTER PU Primer 120. Preparat gruntujący nakłada się niestrzępiącą się ściereczką, równomierną, cienką warstwą, zużywając pomiędzy 30 a 50 gramów na metr kwadratowy. Po upływie 30 minut na przeschnięcie można nakładać pierwszą warstwę KÖSTER MS Flexfolie. Flizelina KÖSTER Super Fleece musi być zatopiona w świeżo nałożonej masie, aby odpowiednio wzmocnić wszystkie styki i przejścia pomiędzy różnymi materiałami. Na koniec należy nałożyć drugą warstwę, aby zagwarantować odpowiednie pokrycie podłoża i włókniny wzmacniającej. KÖSTER MS Flexfolie to uszczelnienie szybkie, elastyczne, skuteczne, bezspoinowe i odporne na UV na bazie najnowocześniejszej technologii MS polimerów dla nietypowych indywidualnych rozwiązań, rozmaitych uszczelnień, aż po kompletną renowację powierzchni dachów.